Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Kolejna degustacja i kolejne piwo z browaru Gwarek. E, swego czasu była, mm, był na kanale New England I P A, e, czyli Owsiane Wzgórza. E, piwo, które bardzo dobrze wspominam. Później miałem jeszcze okazję pić piwa z browaru Gwarek już w innych okolicznościach pozavlogowych i robiły one na mnie bardzo dobre wrażenie. Tak się złożyło, że w ostatnich tygodniach browar Gwarek postanowił podzielić się ze mną swoimi nowymi wypustami. Jednym z nich jest to oto piwo, czyli Teoria Mętności odsłona druga. Teoria Mętności, czyli D D H Hazy D I P A, podwójna mętna I P A, intensywnie chmielona odmianami Trident, Amarillo, Mosaic i Chinook. Brzmi to bardzo, bardzo dobrze. Co jeszcze na temat tego piwa możemy przeczytać? Zacznę od kluczowych parametrów. B L G osiemnaście stopni, alkohol siedem przecinek dwa procent, goryczka dwa na pięć w takiej skali browaru i składniki. Częściowo już tutaj zdradziłem, czym piwo chmielone. Poza tym mamy wodę, słody jęczmienny, pszeniczny, owsiany, płatki owsiane, płatki pszenne, chmiele Trident, Amarillo, Mosaic, Chinook i drożdże płynne górnej fermentacji. Najlepiej spożyć przed czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piwo, tak jak wspomniałem, otrzymałem w prezencie od browaru Gwarek. Dziękuję i browar Gwarek serdecznie pozdrawiam. A tu raz jeszcze rzut oka na tę puszkę, tak się ona prezentuje. Bardzo fajna etykieta na tej puszce. Piwo uwarzone w browarze Nepomucen, który stał się jednym z takich, bym powiedział, kluczowych zapleczy w tym momencie, jeśli chodzi o polski kraft, a w szczególności te browary, te browary z nowej fali polskiego kraftu, a Gwarek bez wątpienia się do takich browarów zalicza. No dobrze, mamy zatem tę puszkę, to ją otwórzmy. Sam jestem bardzo ciekaw. Podwójna I P A, mętna, mocno chmielona, bardzo ciekawymi odmianami. Otwieramy. Niuch symboliczny.
O, myślę, że będzie fajnie. Ale piwo od razu przelewam do szkła i już, zobaczcie, zobaczcie tę barwę, zobaczcie tę mętność. No, piana myślę też będzie nie najgorsza. Oj, wygląda to dobrze. Wygląda to bardzo dobrze, świetnie się to zapowiada. Eee, kolorystycznie pod względem mętności jest absolutna petarda. Eee, no zobaczcie tylko. Wygląda jak nektar owocowy, jak e, jakiś sok pomarańczowy i właśnie barwa tego piwa jest pomarańczowa. Do tego piana delikatnie mm, zabarwiona w kierunku ecru. Mm, e, piana też obfita, wydaje się dość zwarta i dość trwała, chociaż jest niejednorodna. Mamy trochę większych pęcherzy, zwłaszcza w tej górnej partii piany, ale nie jest to, myślę, tutaj problem, bo są też drobne i średnie pęcherzyki w dość dużej ilości, a sama piana wygląda na dość zwartą i dość trwałą. Prezencja wizualna jest absolutnie znakomita. No zobaczcie. Piękne, mętne piwo. Wygląda jak sok owocowy, jak jakiś koktajl, jak smoothie. Jak pachnie aromat ze szkła. Pachnie bardzo dobrze, bardzo wyraźnie, tropikalnie. Są też takie nutki cytrusowe dość wyraźne tutaj, grejpfrutowo, limonkowo, cytrynowe. Najbardziej chyba jednak grejpfrutowe. Jest też tropikalnie, jest mango, pojawia się ananas, to mango takie dojrzałe, słodkie. Jest tutaj naprawdę dużo fajnych rzeczy w aromacie. Dużo intensywnej, świeżej, takiej dojrzałej, słodkiej owocowo-, owocowości. No, pachnie świetnie. Pachnie świetnie, zatem próbujemy. Browar Gwarek. Teoria Mętności, odsłona druga. Raz jeszcze e, pokażę puszkę, bo mi się ona podoba. E, bardzo fajny, graficzny motyw. Wasze zdrowie i pozdrowienia dla browaru Gwarek.
Spora goryczka. To jest charakterystyczne dla Gwarka, że oni łączą soczystość, owocowość piw z dość wyraźną goryczką. To jest pewne przełamanie, przełamanie trendu, który w świecie tych wszystkich soczystych, mętnych ipek się zaznaczył dość mocno. Trendu, aby ta goryczka była raczej niska, żeby piwo było bardziej słodkie. Tutaj ta słodycz owocowa, nektarowa jest w dalszym ciągu bardzo wyraźnie wyczuwalna, ale jednocześnie mamy goryczkę, która nam tutaj bardzo fajnie kontruje te słodko-owocowe, takie wręcz trochę soczkowo-cukierkowe doznania. Mhm. Czuć, że piwo jest przy tym dość tęgie, dość pełne, ale mamy tutaj osiemnaście B L G, mamy ponad siedem procent alkoholu, więc jak najbardziej jest to uzasadnione. Goryczka w skali dwa na pięć, przy czym jak na takie piwo, to znaczy jak na mętną, soczystą e, ipkę, mm, myślę, że to jest naprawdę spora goryczka. E, spora, wyraźna, oczywiście jak na takie piwo, podkreślam raz jeszcze. E, ona pozostawia bardzo przyjemny, taki grejpfrutowy, albedowy mm, finish, który ja bardzo lubię. Alkoholowość tego piwa jest schowana bardzo dobrze i to, myślę, czyni je zdradliwym, bo czujemy pełnię, tak jak mówię, czujemy tęgość tego piwa, ale te ponad siedem procent alkoholu, które tutaj mamy, jest świetnie schowane pod tymi owocami, pod tymi nektarowymi wszystkimi doznaniami. Piwo jest przy tym bardzo przyjemnie gładkie, wręcz kremowe. To jest charakterystyczne też dla piw z Gwarka. Myślę, że tutaj płatki pszenne, płatki owsiane doskonale, doskonale też się wywiązały ze swojego zadania. O pianie powiedziałem, że spodziewam się, że będzie dość trwała. Nie do końca się to tutaj spełniło, ponieważ tak jak widzicie, piana się zredukowała do pierścienia dookoła tafli, takiej malutkiej tutaj jednej, no dwóch może firanek małych na szkle, na ściankach szkła.
Ale nie jest to najważniejsze. Nie jest to najważniejsze, dlatego że piana w tym pierwszym momencie rzeczywiście wyglądała bardzo przyzwoicie, zredukowała się, ale to nic, dlatego że mamy piwo, które świetnie smakuje, świetnie pachnie, ma bardzo przyjemną taką e, kremową, gładką teksturę, e, ma dobrze schowane ponad siedem procent alkoholu, jest przyjemnie pełne, owocowe, nektarowe, intensywne. Takie ipki mętne to ja lubię. A do tego jest goryczka, mm, która jak na realia tego typu piw naprawdę wypada bardzo dobrze. Bardzo udane, podwójne, mętne I P A. Browar Gwarek. Teoria Mętności dwa. Bardzo udane piwo. Gorąco je polecam. Kolejne udane piwo z browaru Gwarek. E, myślę, że dla zwolenników tego typu piw, mętnych, soczystych ipek, bardzo dobra propozycja. Jeżeli już piliście to piwo, podzielcie się koniecznie swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. Ja rekomenduję zdecydowanie, w moje gusta to trafia.